Kochani siostry i bracia, pragniemy postępować w naszych rozważaniach. Pamiętamy, rozważamy słowa, które Jezus wypowiadał z perspektywy krzyża. Pamiętamy również, że Jezusa te słowa wiele kosztowały. Pamiętamy, że ciało Jezusa zwisało. Jezus, aby wypowiadać jakiekolwiek słowa, musiał na raniących stopach się wspinać, powiedzieć kilka słów, aby znowu jego ciało opadło i znowu musiał się wspinać. Ogromnie go to nawet po ludzku kosztowało, żeby z krzyża przemawiać. Jak pamiętamy, na ostatnich rozważaniach Jezus daje dobremu łotrowi tę piękną tajemnicę zbawienia. Mówi: dziś ze mną będziesz w raju. Ale kochani, wśród tych różnych dialogów z różnymi osobami z krzyża nie mogło zabraknąć również dialogu z Matką Jezusa. Jezus nie mógł nie porozmawiać, nie zamienić kilka słów ze swoją matką. My przed chwilą mieliśmy ten piękny dialog, lament duszy nad bolejącą matką, rozmawialiśmy z Maryją. Jezus również z perspektywy krzyża widzi Maryję. Nawet tak po ludzku pomyślmy, co czuł Pan Jezus, jakie nim targały uczucia, jakie emocje, gdy widział u stóp krzyża swoją kochającą mamę, tę, która pieściła Jego ciało, tę, która tuliła Jego ciało. A co czuła Maryja, kiedy widziała swojego Syna tak bardzo cierpiącego? Bardzo mi się podoba, jak ukazana jest Maryja w tym pięknym filmie Pasja Mela Gibsona, kiedy Maryja wydaje się jako matka współcierpieć razem z Jezusem. Jest taki piękny moment, bardzo wzruszający, kiedy Maryja pokazuje, że jest gotowa ona też na mękę, że ona chce ją przeżywać razem z Jezusem. O tym, że pod krzyżem znajdowały się kobiety, świadczą, kochani, ewangeliści. Ewangelista Marek pisze o tym, że były tam również niewiasty, które przypatrywały się z daleka. Między nimi Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba Mniejszego i Józefa oraz Salome. One to, kiedy przebywał w Galilei, towarzyszyły mu i usługiwały. I było wiele innych, które razem z nim przyszły do Jerozolimy. One były trochę dalej od krzyża, ale przy krzyżu, pisze ewangelista Jan, stały inne kobiety. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena.
Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Kochani, z pewnością, szczególnie dla kobiet, bardzo wzruszające jest cierpienie drugiego człowieka. Z pewnością dla tych kobiet, które były przy krzyżu, wstrząsającym było oglądać, patrzeć na człowieka, który był rozszarpany przez cierpienie, który był ociekający krwią. Z pewnością najbardziej cierpiała Maryja. Zobaczmy, że Maryja jest obecna przy Jezusie od początku Jego działalności, od Kany Galilejskiej aż po krzyż. Maryja wiernie uczestniczy w działalności Jezusa. Bardzo mi się podoba, jak tę scenę rozmowy powierzenia Maryi Jana, a Janowi Maryi, jak to komentował w książce Jezus z Nazaretu ówczesny papież Benedykt XVI. Posłuchajmy. Pisze tak. Jest to ostatnie polecenie Jezusa, akt adopcji, można by powiedzieć. Jest on jedynym synem swej matki, która po jego śmierci pozostałaby na świecie sama. Stawia teraz obok niej umiłowanego ucznia, czyniąc go niejako zamiast siebie samego, jej synem, który odtąd będzie za nią odpowiedzialny, weźmie ją do siebie. Jest to więc przede wszystkim bardzo ludzki gest odchodzącego Zbawiciela. Nie zostawia swej matki samej, oddaje ją pod opiekę szczególnie mu bliskiego ucznia i w ten sposób także uczniowi dane zostało nowe ognisko domowe, matka, która się o niego troszczy i o którą on się też troszczy. Kochani, takie bardzo, myślę, proste, ludzkie i matczyne wytłumaczenie, że Jezus po prostu chciał, aby jego mama nie była bez niczyjej opieki. Dlatego powierza ją opiece apostoła Jana, jego wybiera. Tak jak pisze papież Benedykt, taki ludzki gest. Jezus z krzyża troszczy się o swoją mamę, żeby nie była po jego śmierci sama, żeby ktoś się nią zaopiekował.
Kochani, te pojęcia niewiasta i uczeń umiłowany, tam się nie pojawia słowo Jan, tylko uczeń umiłowany. To się tłumaczy tym, że jest to taki trochę typ każdego z nas, że każdy z nas dobrze jakby się postawił jako ten uczeń umiłowany. Stąd wiemy, że Kościół tę Ewangelię rozumie w ten sposób, że Maryja stała się matką wszystkich chrześcijan, matką wszystkich nas. Nawet mówimy w litanii loretańskiej, że Maryja jest matką Kościoła. Skoro na krzyżu Jezus, z jego boku rodzi się Kościół, z przebitego boku rodzą się święte sakramenty, to również rodzi się matczyna opieka nad naszym świętym Kościołem. Kochani, jakie ma to znaczenie dla nas postawa Maryi? Po pierwsze, zobaczmy, że Maryja uczy nas z krzyża, z perspektywy krzyża Jezusa, takiego heroicznego posłuszeństwa i trwania przy Jezusie. Zobaczmy, że ona jest przy Nim nawet wtedy, gdy Jezus cierpi, nie opuszcza Go jako matka, cały czas jest przy Nim. Myślę, że możemy sobie jakoś to trochę tak uzmysłowić jeszcze bardziej, kiedy widzimy we współczesnym świecie matki, które są przy chorych dzieciach, nawet wtedy, gdy te dzieci leżą w szpitalach, na oddziałach onkologii, cierpiące dzieci. Pamiętam nawet wczoraj taką mamę, która była z dzieckiem na mszy świętej, bardzo cierpiącym, na wózku, które jest sparaliżowane w dużej części. Pamiętam, jak ta mama razem z tatą, jak oni się tą córeczką opiekowali, jak ile razy jej tłumaczyli, jak ją całowali podczas tej mszy świętej, ile razy ją tulili, bo ta dziewczynka, wiadomo, nie ze swojej winy krzyczała, bo takie też miała pewnie bóle, które przeżywała. Potem byłem bardzo wzruszony, kiedy podeszłem z Komunią Świętą, jak widziałem, jak ta mama prosi tą córkę, żeby choć kawałek Pana Jezusa do siebie przyjęła. W końcu się udało. I pamiętam, jak ta mama potem dziękowała córce, że przyjęła Komunię Świętą, że otworzyła usta, ten tata ją całował. Kochani, piękny obraz, obraz matki, która jest nawet wtedy przy dziecku, kiedy ono cierpi. No wiemy, że każda mama ma to w sobie, taką piękną czułość wobec swojego dziecka. I kochani, skoro Maryja jest naszą matką, a rolą mamy jest wprowadzić dziecko w życie, wprowadzić dziecko w doświadczenie miłości. Mama daje razem z tatą To pierwsze doświadczenie miłości dziecku. Zresztą mama chyba jeszcze bardziej, ponieważ ona nosi dziecko w swoim łonie przez 9 miesięcy. Maryja nie inaczej. Również wprowadza nas w doświadczenie miłości Jezusa. Myślę, że Maryi najbardziej, kochani, na tym zależy, żeby skoro ona zobaczyła, że Jezus ją kocha, żebyśmy również doświadczyli w życiu miłości Jezusa. Drogie mamy, wy w sposób szczególny, myślę, naśladujecie Maryję w swoim powołaniu matki. Tak jak wprowadzacie swoje dzieci, później wnuków, właśnie doświadczenie wiary. To jest to, co robiła Maryja. Myślę, to jest jakby powtórzenie tego, co robi Maryja, robiła Maryja i robi w naszym życiu. Jakby jesteście, myślę, można tak powiedzieć, kontynuujecie misję Maryi jako matki, jako te, które troszczą się o wiarę w swoich rodzinach. Kochani, nieraz tak się, myślę, zdarza, że tak się zdarza, że wiele osób nie ma swojej mamy, albo jej nie znają, albo gdzieś mama zmarła na jakimś wczesnym etapie życia. Myślę, że jest to bardzo pocieszające, że nie ma człowieka, który nie miałby mamy. Nawet jak ktoś nie ma mamy na tym świecie, bo zmarła, bo jej nie zna, w tym sensie, to ma jako Maryję, ma w Maryi swoją mamę. Maryja chce być szczególną opieką takiej osoby. Chce ją otoczyć matczyną opieką, bo nie da się żyć bez matki, nie da się żyć bez mamy. Każdy z nas potrzebuje opieki mamy, doświadczać czułości mamy. I Maryja w pewnym sensie bierze na siebie opiekę nad każdym dzieckiem, które swojej mamy nie zna, któremu mama zmarła, która odeszła. Maryja w sposób szczególny, tak jak zawsze naszym tatą będzie Bóg Ojciec, nawet gdy taty ktoś nie zna, tak samo, gdy umarł, to będzie Bóg Ojciec. Tak samo Maryja jest matką, matką każdego z nas. Pięknie to pokazuje życie Karola Wojtyły. Myślę, pamiętamy ten jego moment z historii jego życia, kiedy umiera jego mama, kiedy miał 9 lat. I pamiętamy ten wzruszający obraz, kiedy jego tata zaprowadza młodego Karolka przed obraz Maryi i mówi: odtąd teraz ona będzie twoją matką. Zobaczcie, kochani, tata papieża miał w głowie tę myśl, że skoro mama twoja umarła, teraz Maryja będzie twoją matką. I pamiętamy, jak papież wielokrotnie podkreślał to jego słynne totus tuus, cały twój Maryjo. Jak wielokrotnie podkreślał, że Maryja jest jego matką, jak on to przeżywał.
Kochani, Maryja, tak jak była przy Jezusie, gdy cierpiał, tak samo z pewnością jest przy nas, gdy cierpimy. Maryja, jak pięknie wyznajemy w modlitwie po Twoją obronę, staje się naszą orędowniczką, pośredniczką i pocieszycielką. Pięknie to pokazuje historia świata, bo Maryja jakoś tak pięknie bierze pod opiekę, pod płaszcz swojej opieki nie tylko poszczególne osoby, ale wydaje się, że Maryja bierze również różne narody, które potrzebują jej pomocy, właśnie pod płaszcz swojej opieki. Tak się, kochani, składa, że historia Kościoła nam to pokazuje, że święta maryjne i jej wspomnienia często są związane właśnie z jakąś interwencją Maryi w losy świata. Obchodzimy 7 października co roku święto Matki Bożej Różańcowej. Dlaczego powstało to święto? Ano dlatego, że w 1571 roku zwycięska była bitwa mniej licznych chrześcijan nad Turkami. Wiemy, że było to ocalenie ówczesne chrześcijańskiej Europy przed islamem. I wówczas wiele modlono się właśnie o to zwycięstwo na różańcu. Różaniec stał się tym narzędziem zwycięstwa wojsk chrześcijańskich. Kolejne wspomnienie, 12 września, wspominamy imię Maryi, mamy wspomnienie imienia Maryi. Tego właśnie dnia, w 1683 roku, znów mniej liczne wojska Jana III Sobieskiego kolejny raz w historii pokonały tureckich muzułmanów. Znowu Maryja ocaliła Europę przed muzułmanami, tureckimi muzułmanami. I tu znów modlitwa różańcowa ocaliła nas, ocaliła Europę. Mamy, przecież wiemy, w naszej rzeczywistości, w Polsce, cud nad Wisłą. Kochani, Maryja z pewnością chce, aby Ewangelia jej Syna była realizowana. Zobaczmy, że Maryja do dziś o tym mówi w objawieniach. Przypominamy sobie chociażby jej przesłanie z Fatimy. Wzywa nas gorąco do modlitwy różańcowej, mówiąc, że różaniec ocali świat, różaniec zapewni światu pokój, że różaniec, jeśli go będziemy wiernie odmawiać, ochroni nas przed złym duchem. To jest ta broń, którą wysuwamy przeciwko złemu duchowi. Kochani, święty różaniec.
Święty Jan Bosko miał kiedyś takie piękne widzenie, sen, widzenie. Zobaczył taką łódź, statek, który był na morzu i był targany rozlicznymi falami. I na tym statku przewodził papież. Wiemy, że ten statek, domyślamy się w tej wizji, którą otrzymał Jan Bosko, był obrazem Kościoła, który jest toczony, atakowany właśnie różnymi niebezpieczeństwami, także prześladowaniami. I ten statek w końcu dotarł do takich dwóch filarów i on je zacumował. Jednym z filarów był filar, na którym było napisane wspomożenie wiernych, a drugi filar zawierał napis zbawienie wierzących. Kochani, Chrystus zapewnił nas, że bramy piekielne Kościoła nie przemogą. I ta wizja Janowa pokazuje, w jaki sposób. No właśnie, tak jak te dwa filary. Dzięki Eucharystii, ale także dzięki kultowi maryjnemu. Dlatego diabeł nigdy nie zniszczy Kościoła, bo w Kościele jest Eucharystia i w Kościele czcimy Maryję jako Matkę Jezusa. Wiemy, że Maryja przyzywana podczas egzorcyzmów działa cuda. Złe duchy bardzo boją się Maryi, objawia, jakby się jej po prostu boją. Boją się tej siły, którą Maryja otrzymała od Pana Boga. Kochani, dobry moment również podczas Wielkiego Postu, aby zacieśnić więź z Maryją. Na tym tylko zyskamy. Wiemy, że nie ma chrześcijaństwa bez Maryi, nie ma dobrej więzi z Jezusem bez równoczesnej więzi z Matką Jezusa, z Maryją. Dlatego, Maryjo, Ciebie prosimy, abyś pomagała nam być przy Jezusie. Bądź przy nas, Maryjo, w momentach, kiedy cierpimy. Opiekuj się tymi, którzy cierpią. Opiekuj się tymi wartościami, które wyznajemy. Chroń nas, Maryjo, przed różnymi niebezpieczeństwami. Trzymaj nas zawsze za rękę i prowadź nas zawsze do Jezusa. Amen.